Trwają prace na drodze Dobrzykowice-Kiełczówek. Ta droga ma być otwarta 22 listopada. To jest planowe otwarcie tej drogi. Zasięgnąłem tutaj informacji, czy jest to termin realny. Dostałem zapewnienie, że tak, że jeżeli nie będzie żadnych sensacji pogodowych, jeżeli nie będzie padał deszcz, to drogowcy dadzą radę ukończyć tę drogę i przejezdność będzie przywrócona 22 zgodnie z planem. No to są informacje z terenu budowy, natomiast na oficjalną informację czekam z powiatu wrocławskiego, gdyż tam wysłałem zapytanie mailem, czy rzeczywiście 22 ta droga zostanie otwarta. Jest to ważne dla mieszkańców naszej gminy, gminy Czernica, ponieważ tą drogą jeździ bardzo dużo kierowców. No i z niecierpliwością czekają na oddanie tego odcinka. Jestem tutaj, patrzę, droga jest zdecydowanie szersza w tej chwili, kładziona jest taka warstwa jeszcze nie docelowa, jeszcze nie dywanik, ale warstwa asfaltu wyrównująca. No i rzeczywiście, kiedy ta droga zostanie ukończona, kiedy zostaną poprawione pobocza, no to będziemy mieli zdecydowanie większy komfort poruszania się po tej drodze. No i myślę też, że będzie zdecydowanie bezpieczniej.